Od chwili rozpoczęcia podboju Prus trwały zacięte walki. Bracia rycerze zakonu Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego, doświadczeni w bitwach na Ziemi Świętej, nie przebierali w środkach podboju. Byli głównymi strategami i według ich wskazówek rycerstwo z Niemiec i zachodniej Europy tak postępowało. Żeby powstrzymać bandycki najazd zakonu, Prusowie zorganizowali Radę Wojenną, złożoną z wodzów prowincji. Na czele stanął Herkus Monte z prowincji Natangii, rodu Montemidów, krzyżacki zakładnik wszechstronnie wyedukowany na rycerza przez Niemców w Magdeburgu. Miał służyć Krzyżakom w boju z Prusami. Prowincją Pogezanii dowodził Aktume, Warmii Glappo, Barcją Divanus Klekine, Sambią Glande. Kiedy krzyżacki brat Wolrad, wójt Natangii, dowiedział się o przygotowaniach do powstania, zaprosił do siebie wielu możnych, znakomitych Prusów z okolic grodu Lamptenburg nad Zalew Wiślany do pokojowych obrad połączonych z biesiadą. Jak podaje Duisburg, który pisał na chwałę zakonu, kiedy ci upili się, Wolrad wyszedł, zaryglował drzwi i wspomnianych zamożnych z zamkiem spalił na popiół. Goście spłonęli żywcem, ponosząc słuszną karę, jak twierdzi kronikarz, za spiskowanie przeciw zakonowi. W 1260 roku wybuchło powstanie. W ręce Prusów wpadł zamek w Lidzbarku. Kiedy zdziesiątkowani bracia rycerze dotarli do Elbląga, bezradność i wściekłość Krzyżaków sięgnęła zenitu. W ramach zemsty przetrzymywanym tam pruskim dzieciom, zakładnikom, było ich 12, wyłupiono oczy i nakazano odesłać ślepe rodzicom. W styczniu 1261 roku drogą morską zaczęli napływać do Królewca nowi rycerze, głównie z Westfalii i Magdeburga. Bez zwłoki przystąpili do pustoszenia sambijskich wiosek. Sprytnie unikając powstańców, grabili i brali w niewolę wszystkich Prusów zdolnych do pracy. Mieli oni posłużyć do budowy i wzmacniania umocnień nadmorskich zamków i budowy nowych. W styczniu i lutym 1261 roku Aleksander IV wydał kilka bul z następującymi postanowieniami. Neofitom można nadać ziemię w lenno, byleby nie przystępowali do powstania. Czechy, Morawy, Polska i Pomorze to kraje, z których winna wyjść pomoc dla Krzyżaków. Odpust dla uczestnika krucjaty do Prus i Inflant jest taki sam jak dla krzyżowców walczących w Ziemi Świętej. Herkus Monte napisał list do samego papieża Urbana IV, że Prusowie nie walczą z chrześcijaństwem, tylko z krzyżackim najazdem.
U papieża skutkowało to taką reakcją, że nawoływał do jeszcze bardziej wzmożonego podboju pruskiej ziemi. Z Europy cały czas napływały kolejne posiłki, wśród których pełno było bandytów otrzymujących rozgrzeszenia od papieża. Strategią Prusów było niszczenie budowanych zamków, które były słabiej chronione. 21 stycznia 1261 roku Herkus Monte opanował Pokarwis. Kryjąc się w zdobytym obozie, Prusowie po kolei zabijali powracających z wypadu Krzyżaków. Ten sukces odbił się głośnym echem wśród rodaków. Z obranej taktyki Herkusa Monte i jego skuteczności najeźdźców opanował strach i panika. Wódz Warmów Glappo z pomocą Pogezan pod dowództwem Aktume w roku 1261 odbił mocno ufortyfikowany gród Lidzbark Warmiński, zabrany im przez zakon w roku 1240. Wyprawiając się do ziemi chełmińskiej w 1263 roku, Herkus Monte zorganizował błyskotliwą akcję, w której zadał Krzyżakom bardzo dotkliwe straty i wzbudził ich wściekłość. W pogoni za nim z elitą rycerstwa puścił się sam wielki mistrz krajowy Helmerich. Herkus Monte nie dał się zaskoczyć i pod Lubawą ze swoimi hufcami wojów stawił czoła pogoni. Krzyżacy pewni zwycięstwa poprzez zaskoczenie szybko zaatakowali oddziały Herkusa. Niestety dla zakonnych bitwa skończyła się totalną klęską. Sam mistrz zginął w pojedynku z Herkusem Monte, a z całej jego drużyny nikt nie ocalał. Walki przeniosły się poza terytorium Prus. W roku 1263 na ziemi chełmińskiej powstańcy zdobyli zamek w Radzyniu. Pod dowództwem Aktume Prusowie odnieśli kilka zwycięstw, zdobywając mniejsze krzyżackie zamki. Oblężenie Elbląga i zdobycie tego najbardziej ufortyfikowanego zamku na ziemi Pogezan nie powiodło się. Gdy zginął Aktume, zastąpił go Linka. Lud z prowincji Barcji, może najmniej liczny, nie przeprowadzał indywidualnych wypraw przeciw zakonowi, natomiast we wszystkich uczestniczył. Rok 1266 był dla nich tragiczny. W bardzo zaciętej bitwie pod Kowalewem zginął ich wódz Diwan Klekine. Linka razem z Bartami prowadził kampanię poza terenem Prus. Na ziemi chełmińskiej pod Pagustin w bitwie z Krzyżakami zadał im kolejny cios. Zginęło wówczas 512 osób, w tym 12 Krzyżaków. Po tym zwycięstwie Linka zrobił błyskawiczny zwrot i ruszył odbić zamek w Dzierzgoniu, wyposażony w liczną, dobrze uzbrojoną załogę. Gdyby nie posiłki krzyżackie z pobliskiego Elbląga, twierdza ta mogłaby być zdobyta.
Przybycie w 1265 roku Albrechta, księcia brunszwickiego i Albrechta, księcia z Turyngii z licznym rycerstwem pozwoliło Krzyżakom na dobre planowanie i skuteczne rozprawienie się z pruskimi powstańcami. Z pomocą Krzyżakom w roku 1266 przybyły do Prus bardzo liczne posiłki z Europy, szczególnie z Brandenburgii, na czele z ich władcami Ottonem III i Janem I. Pomiędzy twierdzami Królewca i Bałgi zbudowano zamek Brandenburgia. Glapo wykorzystał moment wyjścia przeciw Prusom głównych sił załogi Brandenburgii i uderzył, zdobywając zamek. Siły krzyżackie wracające z wypraw nie miały już do czego wracać. Zamek był zniszczony. Po roku Otto III wrócił i odbudował Brandenburgię, którą w roku 1273 Glapo z Warmiami powtórnie zaatakował i rozpoczął jej oblężenie. Krzyżacy przygotowani na taki manewr z niezbyt odległego Królewca zorganizowali szybką odsiecz. Glapo wzięty w dwa ognie przez przeważające siły nie miał szans na wycofanie się. Pojmanego Glapo poddano torturom, następnie stracono na wzgórzu obrzeża Królewca. W roku 1267 powtórnie przybył do Królewca król Czech z bardzo licznym wojskiem, co zaczęło przechylać szale zwycięstwa na niemiecką stronę. Czesi szybko skierowali się do walki w prowincji Natangii. Jak podaje kronikarz, takiej rzezi dokonano na narodzie Sambów, że starszyzna dawała królowi zakładników, aby nie zgładził całego ludu. Niedługo po tym Prus Gedune z rodu Kandeminów poszedł na ugodę z najeźdźcami, za co uzyskał w zamian znak, który miał ocalić jego osadę. Gedune niestety spóźnił się z powrotem i majątek swój z posiadłościami swoich krewnych został spalony. Służba jego, krewni i brat z rodu Ringel oraz wszyscy złączeni z nim więzami krwi zostali wymordowani. Linka, stosując krzyżacką taktykę, mobilizował swoje siły i jeszcze raz w roku 1273 wspólnie z Bartami podjął nieskuteczną batalię o zdobycie Elbląga. Linka wprowadził garnizon niemiecki w zasadzkę i zadał mu bardzo dotkliwe straty, które przez krótki czas, dopóki nie dotarły w następne posiłki z Niemiec, nie pozwoliły Krzyżakom na grasowanie ich band po Pogezanii. W roku 1274, po wzmocnieniu zakonu kolejnymi posiłkami, z całą furią i żądzą zemsty zaatakowano twierdzę Pogezan Lidzbark Warmiński. Gród został zdobyty. Obrońcy ratowali się ucieczką, a tych, którzy nie zdążyli, Krzyżacy pojmowali i wymordowali. Niestety nie znamy dalszych losów wodza Pogezan Linki.
Wspólnymi siłami Prusowie próbowali zdobyć zamek w Królewcu, zbudowany na ruinach pruskiej twierdzy Tuwangste. Wojska Prusów przybyły do oblegania Królewca z machinami oblężniczymi i jednocześnie zablokowały wszystkie drogi dojazdowe. Sambijski wódz Glande rozbił krzyżacką flotę i próbował wziąć Królewiec oblężeniem i głodem. Pomoc z zewnątrz od morza odblokowała Królewiec, co w rezultacie było powodem rezygnacji Prusów z jej oblężenia. Pomimo odstąpienia Prusów zakon nie miał ochoty i odwagi do spotkania się z nimi na otwartym polu. W taktyce Krzyżaków nic się nie zmieniło. Mszcząc się, nadal mordowali i porywali ludzi w niewolę. Terytorium Prusów zamieniono w pustynię, podpalając domostwa, grabiąc i niszcząc zbiory. Krzyżacki kronikarz Duisburg przekazał, że z podbojem pozostałych regionów Prus Krzyżacy mieli problemy, a to z powodu bardzo licznego napływu ludności i pruskich wojów z podbitych prowincji. Podbój Prus zakończył się w roku 1283. Większość ludności uciekła do Polski lub gdzie tylko mogła, szukając dla siebie azylu. Opór Prusów stał się beznadziejny, bez szans na ocalenie. Społeczne struktury zostały zniszczone. Ludność w 50% wymordowana albo wzięta na handel niewolnikami. Prusowie nie posiadali regularnych zbrojnych. Na Prusach w imię chrześcijańskiego Rzymu dokonano ludobójstwa. Na zakończenie warto zacytować Łucję Okulicz-Kozaryn. Z zaborczością i bezprawiem zakonu walczył pradziad, kontynuował walkę dziad i ojciec, próbował protestować wnuk i dopiero prawnucy doszli do wniosku, że jest ona beznadziejna.